Na takiej zasadzie działa. Czyli te zasady trzeba poznać. I żeby tutaj bardziej to utrwalić, wytłumaczyć, to pokażę Wam, jak się oblicza te stopnie utlenienia. Prześledzimy to na podstawie przykładów. Czyli mamy <clears throat> cząsteczkę amoniaku N H trzy. I widzimy, że tutaj jest tak. <clears throat> Z pierwszej, z reguły tej drugiej, co mówiliśmy o wodorze, to wiemy, że wodór zawsze jest na plus jeden. Czyli, <clears throat> czyli tak. Czyli tu musi być trzy razy plus jeden. Robimy bilans ładunków. Czyli mamy już plus trzy. Ta druga zasada, yy, znaczy jedna z tych innych zasad mówi, że cała cząsteczka musi mieć ładunek równy zero. Czyli ogólnie całość jest równa zero, to skoro yy, spróbujmy się dowiedzieć teraz, na jakim stopniu jest azot, nie wiemy, bo azot może być na piątym, na drugim i tak dalej. To, to, to będzie to plus trzy razy plus jeden plus to x, czyli tego azotu, ma się równać zero. No i to jest zwykły bilans, czyli trzy plus x równa się zero, to z tego wynika, że x równa się minus trzy. To jest taki najłatwiejszy bilans, nie? Teraz zróbmy inny przykład. Zróbmy sobie y, takiego jona, jak żeśmy mieli wcześniej podobnego. Będziemy mieli C R dwa O siedem minus dwa i na przykład nie wiemy, jaki jest y, stopień utlenienia chromu w tej cząsteczce. Także lecimy z tymi regułami, nie? <clears throat> Czyli robimy bilans ładunków znowu. Wiemy, czyli tak, jedna zasada mówiła, że tlen zawsze był na minus dwa, czyli jest ogólnie tak, siedem razy minus dwa plus <clears throat> plus co? Plus dwa razy x, bo x to będzie ładunek naszego chromu, to jest jedna z zasad. No i jeszcze musimy też wiedzieć, że, yy, <clears throat> że to już nie jest jedna cząsteczka, gdzie ładunek jest równy zero, tylko że to jest jon. Także ładunek cząsteczki jest równa ładunkowi tego jonu, czyli jest minus dwa. Czyli to wszystko ma się równać minus dwa. Czyli to jest ten. Także rozwiązujemy takie proste równanie, czyli dwa x równa się siedem razy dwa to jest czternaście, czyli będzie minus czternaście, przenosimy go tutaj, tu będzie plus czternaście, czyli czternaście minus dwa to będzie oczywiście dwa x będzie równy <clears throat> plus minus, to będzie dwanaście, także stopień utlenienia będzie równy sześć na plusie. Czyli chrom jest tutaj na stopniu utlenienia plus sześć.
I zróbmy sobie jeszcze ostatni przykład, czyli zróbmy sobie tą cząsteczkę z rtęcią. Spróbujmy się dowiedzieć, jaki jest ładunek tutaj tego cynku. Czyli jak mamy S N C L sześć i ten cały jon ma ładunek minus sześć. Także robimy bilans szybki. Wiemy, że chlor jest zawsze na minus jeden, czyli sześć razy minus jeden plus tam x, czyli tego to jest nasz ten. I ma się to równać nie minus sześć, tylko minus dwa. I to się ma równać ładunkowi tego jonu, czyli minus dwa. Czyli x równa się sześć razy minus jeden to jest sześć, min, min, znaczy minus sześć. Przenosimy go na drogę, to będzie sześć minus dwa, czyli x równa się cztery. Taki jest ładunek. Także mam nadzieję, że to wyjaśniło te, te pytania. A jakbyście mieli jakieś pytanie więcej, to proszę pisać maila. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Dowiecie się więcej na temat takich reakcji.